Witamy Pani Wiolu, e, Pani Wiola Śpiechowicz, e, polska projektantka, którą mamy zaszczyt oglądać tutaj w Chicago. Gratuluję pięknej kolekcji. A jak powstają pomysły e, wszystkich projektów?
Pomysły powstają wszędzie i nie ma jakiegoś określonego dnia, momentu i chwili. Znaczy faktem jest, że czasami się koncentruję nad jakąś kolekcją w danym czasie i wiem, że muszę to wymyślić właśnie wtedy, ale to nie jest tak, że, że potrzebuję jakichś określonych warunków. Po prostu projektuję w każdych możliwych warunkach i tak, i przychodzą, pomysły przychodzą do głowy, do głowy w każdym momencie życia i podczas spotkań towarzyskich i podczas podróży.
Inspiruje Panią wszystko.
Nie ma jakiejś zasady. Jeżeli gdzieś tam w głowie krąży pewna koncepcja, to ona wcześniej czy później w danym momencie się wydostaje.
Tak. Um, wiem, że Pani pole odzieżowe jest bardzo popularne w Polsce. Co Pani sprowadza do Chicago?
Pewien mój znajomy otworzył sklep w Chicago, w zasadzie w Glencoe, a nie w Chicago. Mamy następne plany dotyczące, jest jakby pierwszy krok, mamy plany dotyczące kolejnych ruchów. Mam nadzieję, że to się powiedzie. Zobaczymy.
Te wszystkie projekty, wszystkie piękne suknie są bardzo seksowne, kobiece. E, Jak Pani myśli, ile dla kobiety znaczy strój?
Dużo, chociaż na pewno nie wszystko, ponieważ kobieta to, to, to również nie tylko figura, uroda, również aura, którą roztacza swoją osobą. Ubranie jest tylko uzupełnieniem. Ja się staram wydobyć piękno kobiety, łącznie z, z, jakby z klimatem, który wnosi dana osoba, czyli nie ubieram wszystkich tak samo, staram się różnicować. Ten pokaz też jakby świadomie uwypuklił to, że można na różnych kobietach pokazać modę i że nie jest to moda tylko dla modelek, ale również dla osób, które po prostu mają potrzebę ubrania się w danym momencie wieczorowo i to nie znaczy, że jakieś ubranie z wybiegu nie może stać się ubraniem na normalny wieczór. To znaczy przeniesienie takie jest możliwe i próbowałam to podczas tego pokazu udowodnić.
Wiola Śpiechowicz jest jedną z najlepszych polskich projektantek, znana bardzo dobrze w Europie, uczestnicząca w wielu pokazach w Londynie, w Düsseldorfie, w Mediolanie. Oczywiście w Warszawie ubiera same znakomitości. Zresztą widzieliśmy dzisiaj Jej kreacje są naprawdę wspaniałe i dla osób młodszych, i bardzo młodych, i starszych. Również suknie ślubne są dość interesujące, co było widać. Ja myślę, że, <laughs> ja myślę, że, że będziemy powtarzali tego typu zaproszenia. Myśmy w ubiegłym roku gościli Martę Mizerę. Ja chcę zaprosić do Chicago i może nie tylko do Chicago, również do innych stanów Midwestu, innych znakomitych polskich designerów, po to tylko, żeby zaprezentować Polakom, którzy tutaj mieszkają, ale i także Amerykanom, gdyż pytała Pani Amerykanów. No ich odbiór jest bardzo pozytywny. Dzisiaj poprosiłem mojego przyjaciela, adwokata z Detroit, który specjalnie przyjechał do Chicago, wziął udział w tym pokazie i w tym bankiecie. Jest zachwycony. Będziemy starali się przenosić te imprezy również dalej. Myślę, że i w Detroit także zrobimy podobny pokaz. A co to ma na celu? To, to ma na celu, abyśmy poznali bliżej to, że w Polsce jesteśmy w stanie i wyprodukować, i wymyśleć tak wspaniałe kreacje.
Jak pani postrzega Chicago, Polonię, Amerykanów?
Zostałam bardzo miło przyjęta, także postrzegam to oczywiście bardzo pozytywnie. Natomiast jeśli chodzi o sposób ubierania się Amerykanów, nie jestem nim zachwycona, ale oczywiście mówimy o pewnej średniej. Ameryka jest bardzo różnorodna i w zasadzie każde zjawisko artystyczne i nie tylko może znaleźć swoje miejsce w tym kraju.
A niech mi pani powie, jak pani się lubi ubierać na co dzień?
Bardzo na luzie. Bardzo na luzie i chyba całkiem niepozornie. Nie lubię takich bardzo, e, takich strojów, które przy, przyciągają uwagę, chociaż podobno tylko mi się tak wydaje.
Dziękujemy ślicznie, życzymy wszystkiego dobrego i czekamy na kolejną wizytę w Chicago.
Bardzo dziękuję.